Witajcie kochani, witaj podróżniku życia. Dzisiaj będzie odcinek o Vipassanie, dlatego że doświadczyłam czegoś takiego, kiedy byłam w Australii na swojej podróży i nie był to przypadek, że tam się znalazłam. Vipassana jest to może kilka słów o technice, co to jest. To jest rodzaj medytacji, jaki praktykuje się w wielu miejscach na świecie, w ośrodkach medytacyjnych. Jest wiele centrów Vipassany na całym świecie, w Polsce mamy dwa, w Szwecji tutaj z tego co wiem jest jedno, w Australii jest tam kilka. No i żeby się tam dostać, trzeba się to dosyć wcześnie zalogować, dlatego że jest dużo chętnych na tego rodzaju doświadczenia, z tego względu, że ludzie potrzebują tej ciszy. Mój umysł był tak rozgadany w tamtym czasie, kiedy podróżowałam i jeden w sumie z celów podróży, które miałam w swoim sercu, było wyciszenie właśnie tego umysłu. No i poszłam na tą Vipassanę. I na czym polega technika? Technika polega na tym, że jedziesz do ośrodka, zostawiasz telefon, zostawiasz wszystkie swoje jakieś zapiski, książki, jakiekolwiek rzeczy, które mogłyby uaktywnić Twój umysł i masz przydzielony pokój, w którym masz tylko swoje rzeczy typu ubrania, środki czystości i medytujesz. <laughs> Proste, nie? Medytujesz sobie przez 10 dni, od godziny 4:30 zaczyna się proces medytacji z przerwami na jedzenie, przerwa na posiłki trwa około godzinę, półtorej. W międzyczasie są cały czas medytacje, gdzie oczywiście masz wsparcie nauczycieli i masz też przewodnictwo Goenki. Goenka to jest jeden z rozpowszechniaczy tej techniki. On ją, nie wiem, czy jest jeszcze ktoś, jakiś inny nauczyciel tej techniki. Wiem, że na tej Vipassanie, w jakiej ja brałam udział, był właśnie Goenka. Czyli on wprowadzał nas w takie mantry, spotykaliśmy się w wielkim holu medytacyjnym, grupa 60 osób. Były rozdzielone sekcje, kobiety miały swoją własną przestrzeń, mieszkały jakby w oddzielnej przestrzeni niż mężczyźni i rzeczywiście było to głębokie spotkanie z sobą samym, ponieważ jesteś 10 dni w swojej własnej ciszy, nie odzywasz się do nikogo i nie patrzysz w oczy. I na początku wydawało mi to się dziwne, dlatego że ja generalnie lubię patrzeć w oczy ludziom i spotykać się na tym poziomie. Natomiast tam tego nie można było robić, żeby umysł nie tworzył sobie od razu historii na temat tego, co ta osoba może myśleć, co tam się w ogóle dzieje. I to jest niesamowite, kiedy Naprawdę jesteś w tej swojej ciszy, widzisz każdą myśl czarno na białą, jakbyś po prostu pisał książkę z tego wszystkiego, co się dzieje w twojej głowie. Dla mnie to było niezwykłe spotkanie, bardzo trudne, bo czyli powiedziałam już o technice? Nie, dobrze, wróćmy. Wróćmy do techniki jeszcze. O doświadczeniu powiem później. No więc rzeczywiście siedzisz w tej ciszy i pierwsze 3 dni siedzimy sobie w tym wielkim holu i uczymy się oddychania, czyli jest koncentracja na oddechu. Koncentruj się na swoim ciele, na powietrzu, które wpływa do twojego ciała i które wypływa z twojego ciała. Koncentrujesz się na odcinku, którym jest twój nos. I to jest technika, którą się propaguje przez 3 dni, a później jest wejście do Vipassany. Ważne jest, żeby właśnie wprowadzić człowieka do Vipassany, najpierw nauczyć go koncentracji, więc stąd też było takie wprowadzenie 3-dniowe w wyciszenie umysłu i pokazanie mu tego właśnie odcinka tutaj, tego trójkącika, <laughs> na którym się koncentrowaliśmy. Następne 7 dni była Vipassana, a Vipassana polega na tym, że robisz skan swojego ciała, czyli od czubka głowy do palców stóp, zamykasz oczy i medytujesz. Wydaje się proste, jednak to w ogóle nie jest proste. Ja do tej pory myślałam, że potrafię medytować, ale jak tam poszłam, zrozumiałam, że ja tak naprawdę w ogóle nie wiedziałam, co to jest medytacja, bo mój umysł ciągle gdzieś latał i to też jest okej, obserwujesz go, na siłę nie zatrzymujesz myśli, przecież nie na tym polega medytacja. Jednak jeśli zaczynasz rzeczywiście koncentrować się na swoim ciele i doznaniach, jakie płyną z poszczególnych odcinkach i partiach, góra, dół, góra, dół, no to twój umysł naprawdę jest totalnie sfokusowany na tym. Więc tak mniej więcej mogłabym opisać, na czym to polega. Wyobraź sobie, kiedy siedzisz przez 10 godzin, oczywiście z przerwami, od 4:30 rano do 21:00 na medytacji, to doświadczasz różnych bólów fizycznych, bo jednak nasze ciało nie siedzi normalnie przez cały dzień, więc bolą nas mięśnie, których normalnie nie używamy. I ten ból jest nieraz nie do zniesienia. Zachęcane jest, żeby nie ruszać się, żeby wytrzymać w tym bólu i żeby właśnie go poczuć i pójść dalej. To jest niesamowite, dlatego że Vipassana uczy tego, żeby nauczyć się reagować w inny sposób w życiu na sytuacje, które normalnie wywołują w nas przeróżne emocje. Czyli przychodzi do ciebie jakaś sytuacja, reagujesz w jakiś tam sposób, jednak kiedy rzeczywiście jesteś obecny w sobie, obecny w tym, co do ciebie przychodzi, potrafisz zareagować inaczej. Natomiast kiedy twój umysł jest rozproszony gdzieś tam, to ciągle szukamy tego zapalnika i chcemy się przyczepić do kogoś czy czegoś. Więc dla mnie to było niezwykłe doświadczenie. Może teraz właśnie powiem o tym doświadczeniu, bo bardzo ciężko mówić o samej technice. Mniej więcej opisałam, jak to funkcjonuje, jak to wyglądało.
I wydaje mi się, że jeśli jesteś zainteresowany, to warto spróbować. Ja mogłabym z ręką na sercu polecić to doświadczenie dla człowieka, który jest zabiegany, zapędzony w ogóle w kołowrocie swojego własnego świata, w którym jest jego umysł i dla człowieka, który po prostu szuka tego spokoju i szuka tej ciszy. Ludzie niesamowicie, niesamowicie odnajdywali siebie. Więc zadawaj, jeśli masz ochotę, zadaj pytania odnośnie tego, jak to wyglądało. Może jak dostanę jakieś konkretne pytanie, będę potrafiła bardziej konkretnie odpowiedzieć. Teraz o samym moim doświadczeniu. No więc niezwykłe doświadczenie, dlatego że, tak jak powiedziałam, trudne, bo ja rzeczywiście zaangażowałam się bardzo w ten proces i pomimo bólu siedziałam jak posąg i uczyłam się tej techniki, bo rzeczywiście czułam, że zaowocuje w moim życiu. Więc widziałam wszystko czarno na białym, bardzo wyraźnie. Wiedziałam, że jestem we właściwym miejscu, jestem we właściwym czasie i że mam tam być i mam się tego nauczyć i mam nauczyć się właśnie obserwować wszystko, co się we mnie dzieje, bez oceny i nauczyć się po prostu reagować inaczej, z takim też dystansem do tej rzeczywistości, w jakiej żyjemy, bo ona nie jest prawdziwa. <laughs> Dlatego, że kiedy przez 10 dni nie rozmawiasz z nikim, nie wypływa z ciebie żadna wymowa, możesz ze sobą rozmawiać, jeśli masz taką potrzebę, możesz się w jakiś sposób wspierać, jednak nie ma żadnej konwersacji, nie ma interakcji z drugim człowiekiem, nie ma kontaktu wzrokowego, jeśli trzymasz się zasad i jesteś tylko w swoim własnym świecie, w swoim własnym umyśle. Wstajesz i medytujesz przez 10 godzin codziennie rano. Jeśli jesteś oddany, naprawdę wchodzisz, jeśli decydujesz się na taki krok, bo generalnie zasady są opisane wcześniej, więc możesz sobie poszukać w internecie i poczytać o Vipassanie, więc jeśli decydujesz się na coś takiego, co jest naprawdę trudnym doświadczeniem, przynajmniej pierwsze takie doświadczenie, bo generalnie jeśli chcesz praktykować to w życiu, zalecane jest, żeby przynajmniej raz w roku wziąć udział w takim 10-dniowym kursie, to wydaje mi się, że wiesz i czego ci trzeba i wiesz, z czym się mierzysz. Ludzie, którzy tam są, wiedzą, po co tam przyszli i uśmiechy na twarzach, które widać w tym 10. dniu, kiedy już rzeczywiście <laughs> otwiera się w ogóle umysł, otwiera się serce człowieka w zupełnie inny sposób. To jest niezwykłe doświadczenie, naprawdę, kiedy patrzysz na siebie pierwszego dnia i patrzysz na siebie tego dnia ostatniego.
Ja nie czułam takiej totalnej ulgi ostatniego dnia, to ja tego nie doświadczyłam, dlatego że we mnie cały czas trwał ten proces. Jakby czułam, że to cały czas się we mnie dzieje i czułam, że tyle w ogóle rzeczy powychodziło, że ja potrzebuję trochę czasu, żeby to zintegrować, żeby po prostu z tym pobyć. I takie wejście w rzeczywistość na nowo, czyli wejście w kontakt z ludźmi z powrotem i odnalezienie się w tym świecie, też na to potrzeba trochę czasu, bo umysł już chciałby jakieś pomysły wdrażać, już coś się tam oczyściło, już chciałby coś działać, a dusza jednak mówi: posiedź z tym, zostaw to, niech to wszystko w tobie jeszcze popracuje. Dlatego, że ja przynajmniej przez większość mojego życia byłam w umyśle bardziej niż sercem i od kilku lat, od kilku już sporych lat zaczęłam kierować się bardziej w stronę świadomości, więc widzę ogromny przeskok u siebie po tym doświadczeniu i rzeczywiście praktykuję Vipassanę. Teraz mam taki trochę przestój przez 2 tygodnie, jednak zauważam u siebie, że nawet potrafię wstać godzinę wcześniej w swojej codzienności i posiedzieć godzinę rano, pomedytować, bo to niesamowicie procentuje w moim życiu później. Każdy mój dzień wtedy jest inny, wszystko jest wolniejsze, jestem bardziej świadoma naturalnie. Nie jest tak, że ja muszę coś z siebie dawać, że ja muszę na coś napierać, więc zauważam ogromną zmianę u siebie w postrzeganiu. Jakby człowiek widzi rzeczywistość taką, jaką jest, bo generalnie to też jest takie przesłanie tego kursu i nauczyciele, którzy tam są, bardzo podkreślają, że obserwuj rzeczywistość taką, jaką ona jest, czyli obserwuj drugiego człowieka takim, jaki on jest, bez tych nakładek, jakie nieustannie sobie przyklejamy nawzajem, bez tych projekcji umysłu, które nieustannie są w naszych głowach. Jednak wiemy, ile tego w nas jest, tego całego doświadczenia, które zebraliśmy, które jest też jakby wychodzenie z tego systemu jest też pięknym procesem, bo widzisz, jest za tobą, widzisz, że jest przed tobą, więc bycie w procesie naprawdę jest fajną zabawą. Czasami trudną, wiemy dobrze, jak jest. Więc no rzeczywiście, obserwowanie świata takim, jakim on jest, tego wewnętrznego, bo tak naprawdę wszystko dzieje się w tobie, i zewnętrznego, czyli bycie obecnym w tej fizycznej rzeczywistości, kiedy rzeczywiście smaki nabierają innego znaczenia, kiedy dotyk, czujesz bardziej swój dotyk wszędzie, gdziekolwiek, czegokolwiek się dotkniesz, kiedy ta uważność naturalnie pojawia się w twoim życiu, jakby czujesz, że pojawia się w tobie nowa jakość, pojawia się w tobie nowe widzenie świata.
Pamiętam doświadczenie ostatniego dnia, kiedy dostaliśmy swoje dowody <laughs> osobiste, czy tam paszporty, telefony. Nagle człowiek po prostu zderza się z tym światem materialnym znowu i uświadamia sobie, jak bardzo nieobecny był w życiu. No bo jednak budzi się bardziej do tej świadomości, więc to jest niezwykłe doświadczenie. Trudno opisać w słowach, jak to wygląda, kiedy rzeczywiście rozpuszcza się Twoja tożsamość dosłownie, kiedy widzisz siebie zupełnie inaczej i przestajesz już, coraz bardziej przestajesz utożsamiać się z ciałem fizycznym, które paradoksalnie kochasz jeszcze bardziej, bo jednak cię tu nosi. Coraz mniej się utożsamiasz z umysłem, który jest konstruktem, który pomaga nam tutaj tworzyć rzeczywistość i dopóki nie nauczymy się z nim współpracować, będzie nam tą rzeczywistość bardzo utrudniał i będzie nas programował w taki sposób, jaki nie chcemy żyć, często tak się dzieje. Więc nauka życia tutaj na ziemi, nauka bycia w tym ciele i pogodzenia się z tym, kim jesteśmy tak naprawdę, jednoczenia się ze sobą kawałek po kawałku, budzenia się do tej swojej prawdziwej istoty jest niezwykła. I zapraszam Cię do tej podróży. Zapraszam Cię do tej podróży, bo to jest podróż. Dlatego jesteś podróżnikiem życia, dlatego ja Ciebie tak nazywam, dlatego ja siebie tak nazywam, bo to jest niekończąca się podróż i każdy obszar, gdzie możesz sięgnąć wyżej, gdzie nie wiesz, gdzie tak naprawdę idziesz, jest niesamowicie ekscytujący, czyli cały czas gdzieś zmierzasz, wiesz, że <laughs> to się nigdy nie kończy. I ta radość procesu, którą odkrywam ostatnio coraz bardziej, no, jest taka bardzo podnosząca, bo zaczynasz, to jest taki znak, kiedy już budzi się w tobie ta radość z życia takim, jakie ono jest, no to wtedy już jest taki znak, że jesteś coraz bliżej siebie. Takie pogodzenie się z tym wszystkim, z tym ciałem, z umysłem, z tymi swoimi wszystkimi przypadłościami, z tym wszystkim, co w sobie nosisz, czego nie lubisz, co kochasz, na wszystko jest zgoda. I to jest proces, więc jeśli masz jakiekolwiek pytania odnośnie tego doświadczenia akurat Vipassany, bo o tym jest ten odcinek, to wysyłaj, dawaj znaka, bo ja akurat będę polecać to doświadczenie. Dla mnie było niezwykłe. Tym samym kończę, pozdrawiam Cię cieplutko i tyle. Życzę Ci pięknego doświadczenia Twojej podróży. Wszystkiego dobrego. Pa, pa. Dobra. Dziękuję, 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 dziękuję. <laughs>